ZumiWideo prezentuje.
Enduerabe i Ala Makota to nazwy sklepów stworzonych specjalnie dla zaspokojenia potrzeb państwa dziecka, działających również w grupie ProBaby Polskie Sklepy Dziecięce. Kosmetyki, wózki, meble, ubranka, pościel, foteliki samochodowe i oczywiście zabawki znajdą Państwo w trzech naszych sklepach na terenie Katowic. Wszystkie oferują szeroki wybór asortymentu wysokiej jakości, a doświadczony personel posłuży Państwu radą przy dokonywaniu zakupu. Jesteśmy jedynym w Polsce przedstawicielem renomowanej hiszpańskiej marki Cambras. Realizujemy indywidualne zamówienia na pełną ofertę akcesoriów i mebli tej firmy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom zapracowanych klientów, uruchomiliśmy sklep internetowy. Zapraszamy na strony www.dziecko.sklep.pl.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.